Cześć wszystkim. Zmęczyło Was już słuchanie, że żeby zarabiać, trzeba mieć górę pieniędzy na start? Bo mnie tak. Dlatego dziś rozprawimy się z tym mitem. Masz 1000 zł i główkujesz, jak je mądrze wykorzystać, żeby zacząć zarabiać? Spokojnie, nie musisz od razu otwierać kolejnego żabki. W tym filmie pokażę Ci 5 sposobów, dzięki którym Twój pierwszy 1000 zł zacznie pracować na Ciebie. Tak, dobrze słyszeliście. 1000 zł to wystarczająco, żeby ruszyć z kopyta i budować swoją finansową przyszłość. Gotowi na solidną dawkę konkretów? No to zaczynamy. Edukacja to podstawa. Bez solidnej wiedzy trudno jest osiągnąć sukces w dzisiejszym świecie. Pierwsza opcja i od razu moja ulubiona to inwestycja w siebie, czyli w edukację. To najlepszy sposób na rozwój osobisty i zawodowy. Wiem, wiem, brzmi to jak oklepany frazes, ale uwierzcie mi, to jest jak wygrana w totka. Każda nowa umiejętność to krok do przodu. Za 1000 zł możecie zgłębić tajniki grafiki komputerowej, nauczyć się programowania, a nawet stworzyć własną aplikację. Albo poznać tajniki marketingu internetowego, co otworzy przed Wami nowe możliwości zawodowe. Wyobraźcie sobie, kurs online, kubek gorącej herbaty i wy, chłonący wiedzę jak studenci przed egzaminem. To idealne warunki do nauki. A potem? Potem te umiejętności przekuwacie w prawdziwe pieniądze. Możecie pracować jako freelancerzy lub znaleźć lepszą pracę. Platforma Udemy, Coursera, Skillshare, możliwości jest co niemiara. Każda z nich oferuje coś wyjątkowego. Wybierzcie coś dla siebie i zacznijcie budować swoją przyszłość. Nie czekajcie, działajcie już teraz. Pamiętajcie, inwestycja w siebie to najlepsza inwestycja, jaką możecie zrobić. To inwestycja, która zawsze się zwróci. No dobra, a co jeśli nauka to nie wasza bajka? Spokojnie, mam dla was inne opcje. Nie każdy musi iść tą samą ścieżką. Opcja numer 2 to wejście w świat e-commerce, czyli po prostu sprzedaż online. Allegro, OLX, Vinted, platform jest od groma. Za 1000 zł możecie kupić fajne rzeczy w hurtowni i sprzedawać je z zyskiem online. Koszulki z nadrukami, rękodzieło, gadżety elektroniczne. Możliwości są nieograniczone. Wystarczy trochę kreatywności, dobre zdjęcia i chwytliwe opisy, żeby zainteresować klientów. A potem paczkomat, InPost, wysyłka i cieszycie się z pierwszych zysków. Pamiętajcie, własny biznes online to nie tylko szansa na dodatkowy grosz, ale też na niezależność i satysfakcję stworzenia czegoś swojego.
Rozdział 3. Aplikacje mobilne. Zarabiaj w drodze. No dobra, a co jeśli szukacie czegoś prostego i przyjemnego, co możecie robić w wolnym czasie? Coś, co nie wymaga dużego wysiłku, a może przynieść dodatkowy dochód? Opcja numer 3 to zarabianie za pomocą aplikacji mobilnych. To świetny sposób na wykorzystanie wolnych chwil. Tak, dobrze słyszeliście. Wypełnianie ankiet, testowanie gier, oglądanie reklam – to wszystko może przynieść Wam dodatkowe pieniądze. Możliwości są naprawdę różnorodne. Jasne, nie zarobicie milionów, ale zawsze będzie to miły dodatek do kieszonkowego. Każda złotówka się liczy, prawda? Wyobraźcie sobie, stoicie w korku na Marszałkowskiej, czekając na tramwaj, a w tym czasie klikacie w telefonie i zarabiacie. Brzmi nieźle, prawda? To idealne rozwiązanie na nudne chwile. Aplikacji, które wam za to zapłacą, jest mnóstwo. Wystarczy trochę poszukać. Wystarczy poszukać w sklepie Google Play lub App Store. Znajdziecie tam wiele opcji, które mogą wam odpowiadać. Rozdział 4. Kryptowaluty. Wejdź do gry o przyszłość. Opcja numer 4 to wejście w świat kryptowalut. Wiem, wiem, dla niektórych to czarna magia, ale spokojnie, nie taki diabeł straszny. Za 1000 zł możecie kupić bitcoina, ethereuma lub innej kryptowaluty i obserwować, jak rośnie jej wartość. Oczywiście to inwestycja z pewnym ryzykiem, ale z drugiej strony może przynieść duże zyski. Pamiętajcie jednak, żeby inwestować tylko tyle, ile możecie stracić. Nie warto ryzykować wszystkich oszczędności. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o kryptowalutach, to zapraszam do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, w którym wszystko dokładnie tłumaczę. Rozdział 5. Freelancing. Zostań swoim szefem. W tym rozdziale dowiecie się, jak stać się swoim własnym szefem i zarabiać na własnych warunkach. I na koniec wisienka na torcie, czyli opcja numer 5. Freelancing. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy cenią sobie niezależność i elastyczność. Jeśli macie jakieś umiejętności, które możecie sprzedawać online, to platforma Upwork, Fiverr czy Useme są dla Was. Te platformy łączą freelancerów z klientami z całego świata. Pisanie tekstów, projektowanie graficzne, programowanie, tłumaczenia to tylko kilka przykładów. Możliwości są niemal nieograniczone. Wystarczy założyć profil, opisać swoje usługi i czekać na zlecenia. Pamiętajcie, aby dokładnie opisać swoje umiejętności i doświadczenie. Freelancing to świetny sposób na zarabianie własnych pieniędzy, pracę z dowolnego miejsca na świecie i bycie swoim własnym szefem. Czego chcieć więcej? Możecie pracować z plaży, kawiarni, a nawet z własnego domu. No dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że te informacje były dla Was przydatne. Mam nadzieję, że przekonałem Was, że 1000 zł to wystarczająca kwota, żeby zacząć zarabiać. Powodzenia w Waszej freelancingowej przygodzie.
Outro, czas na działanie. Teraz jest najlepszy moment, aby zacząć. Jak widzicie, 1000 zł to wystarczająca kwota, by rozpocząć zarabianie online. Kluczem do sukcesu jest systematyczność i umiejętność wykorzystania dostępnych narzędzi. Wybierzcie opcję, która najbardziej do Was przemawia i zacznijcie działać już teraz. Pamiętajcie, że najważniejsze to zacząć, a reszta przyjdzie z czasem. Nie bójcie się eksperymentować i szukać swojej drogi do sukcesu. A jeśli ten film dał Wam kopa do działania, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.